Z racji tego, że tutaj zakupujemy z gołębi Leidemana razy Pitbull, tutaj po tym właśnie gołębiu, z krak z gołębi właśnie, z gołębi tutaj tego słynnego Good Grace, z gołębi Krak dziewiętnaście. I tutaj są te gołębie, tutaj właśnie ko, tutaj kolega prezentuje ojca tego gołębia, którego my mamy do zaoferowania. I tutaj mamy ojca razy syn. To jest syn z gołębi Leidemana, z gołębi Good Grace, a z dołu mamy gołębie tutaj w rodowodzie Karlenen z gołębi Pitbulla. To są właśnie gołębie Pitbull, Rudy Van Red, a, Pit, a Pitbull to pochodzi od Karlenen. I tutaj właśnie mamy, można zobaczyć, to jest ojciec, to jest syn. Gołąbek przepięknie zbudowany, poukładany. Tutaj kolega nam prezentuje właśnie ojca i tutaj mamy syna. To jest oryginalny z gołębi Leidemanów, z tych właśnie Good Grace ze szpaków, a tu mamy dziecko o numerze zero osiem czterdzieści pięć. Także piękny samiec. Gołąb idzie do Radomska, do kolegi Mateusza Dzwonkowskiego. Tutaj zobaczył te gołębie na filmie ostatnim razem sobie te gołąbki zamówił. Można zobaczyć, piękny gołąb. Tutaj nie ma lipy, jak będzie potrzeba, to D N A też można, słuchajcie, D N A można też zrobić.
You can make D N A for these pigeons?
What do you mean?
D N A.
Yes, if you want D N A, it's no problem.
Tak, jak chcesz D N A, nie ma najmniejszego problemu.
Yes.
Także widzą koledzy, tutaj nie ma lipy.
No problems.
Mamy właśnie ojca i syna tutaj z gołębi Leidemanów, z oryginalnych gołębi. Tutaj ten gołąb kosztował chyba z dwadzieścia tysięcy pięć euro. Drugie, on, ile, ile ma tych gołębi oryginalnych Leidemanów?
How many original Leideman you have?
We buy, oh, I think five.
Myślę, że pięć.
Pięć.
Yes.
Gołąbek jak tu się weźmie, to jest przepiękny, skrzydełko drży, także myślę, że tutaj kolega Mateusz będzie miał dobrego gołębia do rozpłodu. Super gołąb z linii właśnie gołębi Leidemana, także super, super ptak. Myślę, że bardzo wartościowy materiał do rozpłodu. Tutaj mamy drugiego szpaka, to jest ze złotej pary, spyta się, to jest ze złotej pary.
This bird is from your golden breeding, basic breeding.
Yes. It's a grandchild of the golden pair.
Tak, to z jego złotej pary.
Father is a son of the golden pair. This is a grandchild of the golden pair.
Tak, oj,
To jest wnuczek.
ojcem, ojcem właśnie tego gołębia to jest syn złotej pary, to jest wnuczek złotej pary, gdzie u szkolnego te gołębie latały. Czołowo można zobaczyć.
Piękny gołąb, tutaj też tego gołębia sobie zamówił kolega Mateusz Dzwonkowski. Myślę, że jeżeli go weźmie, bo to wie, nic nie wiadomo, chce te gołębie, więc po prostu mu zaoferuję. To jest osiem dziewięć trzy gołębia, linia złotej pary po dziecku złotej pary, bo złota para, Rafał, który jest ten rok szpaka?
What's this?
Trzynasty.
Tak, oj, znaczy dziadek tego gołębia jest z trzynastego roku. Powiedz, że spytaj się, czy tą, tą parę można razem parować?
Który?
Tego z tego, ja myślę, że można.
Te dwa?
No.
You think like it's good to pair these two birds?
Yeah, it's, it's
Together, like
Ja?
possible,
Please.
to, to cross them?
yes, yes, it's, it's possible, yes. It's a good idea.
Myślę, że to jest dobry pomysł.
Yes.
Ja?
Yeah, that's a good idea. Then can you cross Pitbull with Leideman.
Także tutaj mamy właśnie, kolega mówi, że można te gołębie parować.
And you bred grizzles, for sure.
Także tutaj można śmiało te gołębie parować, także jak Mateusz będzie chciał brać te dwa gołębie, bo nie wiem, czy jednego, czy dwa, nie wiadomo na co kogo stać, to można śmiało te gołąbki brać ze sobą, nie?
Parować.
No. A ja spytaj się, czy ma na przykład gołębie z gwarancją, ja bym chciał kupić drugiego gołębia z gwarancją, że biorę go, płacę, jak nie lecą, to mi wymienia? Spytaj się go.
If, if he buy pigeons for himself.
To jest takie pytanie, nie?
Yeah, it's like that's just a question.
Yes.
Can you give him like guarantor, guarantor, like not not today.
Ja nie mówię dzisiaj, nie, że ja kupię gołębie.
If he buy pigeons and put them to the race, and will be no fly, then come back to you,
Yes.
I bierze nowe.
and and you give him like another to change, like some guarantor. I don't know how to say in English.
Ma takie gołębie?
I, I don't understand it one hundred percent what, what you told me.
When he buy youngsters for the race.
Yes, yes, yeah, yeah, but I don't sell youngsters from the race because after the season of the young birds, next year I raise yearlings and olds.
Okej, on mówi, że sprzedaje młodych gołębi tak po prostu, bo sobie zostawię je jakby do dalszego lotowania, tak? Na kolejny to dopiero rok, żeby jakby pokazać, co te gołębie potrafią.
Aha. Okej.
Że może z nich jakby, wiesz, wydobyć po prostu jeszcze lepsze umiejętności.
Także widzą koledzy, że tutaj mamy materiał bardzo dobry, pytania to zadajemy dobre. On się specjalizuje w sprincie. Do ilu kilometrów lot-, lotuje gołębiami?
Your specialization is the sprint?
Yes, before the nationals, but the last, yes, before you can see one, two, three and four national from Châteauroux, five hundred forty-five kilometers.
Tak. Wcześniej nacjonalne, ale teraz... How many? five hundred, pięćset kilometrów wcześniej się specjalizował and now
Yes, yes. Now the last five years I race only one hundred forty and two hundred thirty kilometers, sprint races.
two hundred thirty.
Yes.
Teraz robi jakby od pięciu lat zajmuje się już sprintem dwieście czterdzieści kilometrów, two hundred fifty and three hundred fifty?
Yes, yes, yeah, no. Sprint races here in our place, province Antwerp, is you can choose one hundred forty or two hundred thirty for sprint.
Okej.
Tutaj w jego okręgu jakby jest sprint sto czterdzieści kilometrów, dwieście czterdzieści kilometrów. I w tym się specjalizuje.
Mhm. Po prostu specjaliści się sprinta. A ile mają, ile mają lotów w ciągu tygodnia tych sprinterskich?
Tak. A during the one week, how many races do you have in the club?
Yes. Every week, two races.
Ka- każdego, każdego tygodnia dwa, dwa, dwa wyścigi.
One race, one race one hundred forty and the other race two hundred thirty.
Jeden sto czterdzieści, drugi dwieście czterdzieści.
Every week.
Każdego tygodnia.
A to także dwa loty w tygodniu, także widzą koledzy tutaj przedtem lotował na, na lotach takich,
sto czterdzieści, dwieście czterdzieści. Długodystansowych na nacjonalnych.
na nacjonalnych lotach, a teraz tylko sprint.
Tak. sto czterdzieści, dwieście czterdzieści, dwa razy w tygodniu.
Także widzą koledzy, jak ktoś szuka dobrych gołębi na sprint, to myślę, że tutaj śmiało można sobie gołębie zakopywać. Is good idea this par?
Yes, a very good idea, I think.
Ja?
Yes, very good.
Także tutaj właśnie tutaj pan mówi, że jest bardzo dobra moja myśl, żeby te gołębie razem parować. Nie?
Super for sprint.
Ja?
Yes.
Super, super dla sprintu.
Ja?
Yes, yes, yes.
Także myślę tutaj, że te gołębie będą super w sprincie razem, dwa złączone. Myślę, że to będzie super dobra para w sprincie. Także koledzy, zapraszamy. Życzymy miłego, wszystkiego dobrego. Widzą koledzy, że zabieramy dobre gołębie, bardzo dobre. Z najlepszych gołębi tutaj właśnie Leidemana i gołębi Rudy Van Red Pitbull, jest?
Yes, correct. Correct, hundred percent correct.
I tutaj na,
sto procent racji.
Yes.
a ma, ma tą listę tych gołębi młodych, co ma najlepsze w Antwerpii, żeby pokazać jeszcze raz?
A do you have your result of the best?
Ja, Jonge, Jonge.
Yes, the Ace Pigeons Antwerp.
Yes.
Yes. These are the twenty-first Ace Pigeons. My name is Vermeerbergen Wilms, thirteen times top twenty Ace Pigeons.
Tu Rafał, tu, tu, tu weź proszę. Jakby tutaj, tutaj można, please, tutaj come to me. O i tutaj właśnie mamy listę w sprincie. Niech pan wytłumaczy, ile ma jego najlepszy gołębi.
No to mówię, zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście na dwadzieścia.
trzynaście, trzynaście gołębi ma w pierwszej dwudziestce na dwadzieścia gołębi w sprincie
Trzy, trzy, trzy.
More than three hundred fanciers.
w Antwer- w
More.
Na, na trzy, trzystu zawodników.
Antwerpii. Na trzystu hodowców tutaj w Antwerpii najlepsze jacy są, tak? A kto z nim lotuje tu w Antwerpii, takie nazwiska?
Who is your like uh, enemy in fly, in race?
Yes, I, we race also to Adami, the same combine, not the same club.
Very famous.
We basket in Mol, Adami basket in Meerhout. But the results, the same results, but you can see Adami thirteenth.
Adami Jos.
No.
You can see it, eh? thirteen.
Ja.
We had one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine ace pigeons before him.
Ma dziewięć gołębi przed nim jeździ.
But they have also very good pigeons, eh, Adami? Yeah, yeah, very good pigeons.
Ja, to, to są sami dobrzy zawodnicy.
Very good pigeons.
Yeah.
Yes.
And like the famous uh, names fly with you?
Ale to, ale on jest najlepszy, tutaj można powiedzieć. Tu
And you are the best in the sprint.
Yes.
właśnie ta, tutaj ta spółka Verbrugges Willems jest najlepsza tutaj, można powiedzieć, w rejonie,
You see the results, eh?
Yeah.
w rejonie Antwerpii, gdzie lotują tutaj czołowi hodowcy, ma najlepsze gołębie. Tutaj właśnie też, a this pigeon, this Burj Khalifa? When?
This one. It's the brother of Burj Khalifa.
A. I to jest, niech wytłumaczy, co to jest za gołąb Burj Khalifa.
Can you tell about these pigeons? Burj Khalifa?
Burj Khalifa, you can better ask for hundred percent exact to Pascal.
Aha.
Lepiej zapytać Pascala.
We buy from Pascal, eh? Brother and sister Burj Khalifa.
Od Pascala pytaj.
Burj Khalifa won everything on the, on the O L R, on the...
On, Burj Khalifa wygrywa wszystko na wspólnych gołębnikach.
Yes.
A to, ale Burj Khalifa on wygrywał w Arabii Saudyjskiej, tak?
Yeah, yeah, you... Yeah, yeah, also in Spain, every, overall.
Bur, bur, bur. O, ole,
Unbelievable.
Ale
That's the
ole, O L R.
to jest, ale to, ta, je, inaczej, to jest, ta rodzina Burj Khalifa wygrywała,
reason that the, the price is so high now.
Na wspólnych gołębnikach mówi po całym świecie.
ro, rodzina, tak?
Tak. All family of Burj Khalifa play well on O L R.
Yes.
Yes?
Yeah, unbelievable, unbelievable, unbelievable results.
Van Noordwijk. Nieprawdopodobnie jakby.
That's the reason that the price is so high for brothers and sisters.
And in, in all world, like Spain, Arabic,
Yeah, yeah. Yes, overall, unbelievable. Because
ta rodzina jakby lata świetnie po całym świecie wspólnych gołębników.
Pascal, Pascal is our friend for more than twenty years. He said to us, Robbie, you must buy from Burj Khalifa.
Pascal to jego dobry przyjaciel. Mówi, Robi, musisz kupić jakby te gołębie z tego Burj Khalifa, bo mają super wyniki.
Unbelievable results. Yes, yes, and we do that. We, we trust Pascal for two hundred percent.
I mówi, bardzo mu wierzy Pascalowi na sto procent.
Yes, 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 yeah.
Super. I, i tutaj ma, on ma co, y, y, braci, siostry tego gołębia?
And you have brother of Burj Khalifa.
And sister.
And i ma braci i siostry Burj Khalifa.
Yes, yes.
Także widzę, koledzy, ja sobie tutaj od niego zamówiłem dwa tygodnie temu, jak byłem e, z tej właśnie linii Burj Khalifa gołębie, bo też mi właśnie o tym Pascal zaznaczył, że te gołębie trzeba od tutaj kolegi kupić, bo są niedostępne. No i właśnie mi zaoferował, że będzie miał dla mnie te gołębie, bo dzisiaj akurat tak żeśmy go znienacka na wieczór, że tak powiem, zaskoczyli. W sensie tym, że tutaj właśnie zadzwonił Pascal, że będziemy dzisiaj odbierali gołębie, bo tak to by był niedostępny. I tutaj z tego Burj Khalifa następnym razem tutaj przywiezie gołębie, bo on ma też w, w, w jaki taki, można powiedzieć, sekretnym miejscu te gołębie Burj Khalifa, bo już tutaj próbowali mu raz ukraść gołębie, czy mu ukradli, tak? Ukra-, ukradli mu raz gołębie?
Somebody steal your pigeons?
Many years ago, yes, yes.
But, tak.
No.
More than ten years ago.
Także widzą koledzy, to nie jest przypadek odosobniony.
Now I have also a police dog for protect the pigeons.
No, no. Także dla-, dlatego ma w sekretnych miejscach te gołębie i w następnym tygodniu, jak tu będziemy, to nam tutaj zaproponuje ze dwa, trzy gołębie.
Yes.
Ale gołębie są fantastyczne. Zresztą tutaj widać, to jest super gołębie. Ja mu chciałem podziękować. Powiedz, że do następnego razu. See you, bye. Super gołębie, super mm, tutaj hodowca. Lotuje na krótkim dystansie, się specjalizuje w tych gołębiach i myślę, że jak ktoś chce właśnie nabyć gołębie krótki dystans, to warto tutaj. Ale one, jego gołębie też podejrzewam, że lecą i krótki dystans, i pięćsetki, i siedemsetki, te gołębie, które tutaj są.
You think your pigeons also will be good for five hundred kilometers, seven hundred kilometers?
Pomimo tego, że on, że on się specjalizuje.
You know, you specialize in sprint, yeah, but...
I, yes, I can say yeah, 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 but I don't know.
The last five years, I don't do it.
A on mówi pr- prawdę? Powie ci tak, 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 ale mówi nie, nie wiem, sprawdźcie to.
Yeah, yeah.
No, ale to, ale to są sprawdzone sytuacje, bo
No, no, I'm honest. Uh,
Na sprincie.
gołę, go, gołębie, gołębie z Pitbulla w Polsce wygrały dwa razy wspólny gołębnik,
yes.
Pigeon in, pit, in Pitbull uh, won two times uh, one O F Krakow, grandchildren of Pitbull.
Krakus, dzie, dzie, dzieci, znaczy wnuczki Pitbulla, nie? Wygra, wygrały z lotu sześćset kilometrów.
Yes, I know that, but
From a race six hundred kilometers.
I know that. I have, I have the, the golden breeder from, uh, uh, from uh, guy, the brothers from oh, Hungary.
On wie to.
Aha.
He have, he bred three Olympic pigeons from pit bulls, from our, yes, yes,
Jakiś gość tam z Węgier, jego kolega, z Pitbulli miał trzy olimpijskie gołębie na Węgrzech.
Także widzą koledzy, te gołębie, to, że on się specjalizuje w sprincie, to nie znaczy, że te gołębie nie będą leciały lotów pięćset sześćset kilometrów, bo to jest udowodnione, że one lecą, ale tutaj on przeszedł, właśnie dopowiedział, że
yes. I can let you see, huh? Zsolt Pinter from Hungary.
jaki?
Sol, jakiś Sol Pinter z Hungary, z, z Węgier, z Węgier.
Son, Son Pinter.
Yes, yes, he had amazing pigeons from our pit bulls.
Ma wspaniałe gołębie właśnie z jego, z,
Son, son, Son
I let you see
z, jego, z jego
Pinter.
this one.
pitbulli.
This one is his golden breeder.
I widzą koledzy.
Unbelievable. A grizzle grandchild from our basic pair. He bred unbelievable Olympic pigeons and they can win in Hungary five hundred kilometers.
Aha.
I, wygr, i wy, wygrał jakby, no z jego gołębi ma
Unbelievable. Yes.
Trzy olimpijczyki.
super, super, tak.
Także widzą koledzy, i to też Grizzly?
Wygrał, które wygrały pięćset kilometrów.
Yes, Grizzle, you see him?
Also Grizzle?
This one is a golden breeder. I let him see last time when he was here.
Tak, też, też, też.
He is now on my breeding loft. The guy from Hungary in his car drive to my place one thousand six hundred kilometers for to give his best breeder, this one, to my for breed.
This pigeon? Ten pan z, tej, ten, z tych Węgier wsiadł w samochód, przyjechał do niego specjalnie te tysiąc sześćset kilometrów i tego gołębia, który został tym jakby najlepszym gołębiem Węgier, przywiózł tu z powrotem do niego do rozpłodu.
Unbelievable.
Tak?
Yes, yes.
Ale to już kiedyś było.
Y, before, uh, how many years ago? Or this was now?
This year, now.
W tym roku, teraz.
Tak?
Last time you, he see the grizzle. I let him see.
Ty, ty widziałeś tego gołębia?
Yes.
A można go zobaczyć?
Yes.
A can we see these pigeons?
Yes.
To, to widzą koledzy, że tutaj niesamowite.
I take him. He is from two thousand seventeen.
I gołąb z dwa tysiące siedemnastego roku.
Także widzą koledzy, ale tutaj naprawdę, tutaj myślę, że to, to są naprawdę super gołębie. I widzą koledzy, że tutaj kolega to on żyje tymi gołębiami, bo on właśnie on mi mówił, że on tymi gołębiami żyje. Można zobaczyć te rezultaty. To wszystko to jest coś niesamowitego. I te gołębie, jeżeli bym chciał powiedzieć, to właśnie w Koszalinie u kolegi Jankowskiego lecą bardzo dobrze, lecą czołową. Tutaj te gołębie zadobywa przez ostatnie chyba trzy lata. Proszę bardzo. To jest...
This one is a golden breeder from Hungary.
Ha, super.
Złoty, złoty rozpłodowiec z Węgier.
To jest Pitbull.
No, he, his mother is a daughter of our basic pair.
Matka to jest, to jest córka podstawo, podstawowej jego pary, złotej pary
This is the basic pair. Yes.
No,
jego.
Yes.
No, ale jaki gołąb!
Yes.
And the father?
And the father is from Dirk van Bulk.
A ojciec z Dirk van de Bulek.
No i one się tak właśnie krzyżują, bo e, Rudy Van Red krzyżował gołębie na loty Pitbull and e, Dirk van de Bulk.
Yes. Kittel. And they bred together.
Ja.
Really bred together with Dirk van Bulk.
Widzą koledzy, trzymam, trzymam najlepsze gołębie Belgii, najlepsze gołębie Węgier.
Many times.
To jest, to jest na, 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 jego, na jego ringu, to jest już... A, Hungary.
That one is this one, the golden breeder.
Wiem, to złoty rozpłodowiec.
Here is the ring number. Yeah, you cannot see, but that's that pigeon, the golden breeder.
I, te, i, te, i ten, ten gołąb dał trzy, trzy, trzy najlepsze, trzy, trzech olimpijczyków, tak, Rafał?
Nie, on, on. This pigeon is, yes, is one national, one national, one national.
Is that one? Yeah, yeah, yeah. No, he is father of all that super
Fater, fater.
Tak, trzy razy dał dziecko, trzy razy nacjonalne dzieci dał.
pigeons.
Także,
That's the reason his name Golden Breeder.
Tak.
That's the reason.
Trzy razy to wychował dziecko
Yes.
znaczy oni olimpijczyki, tak?
nacjonalne. Tak,
Olympic Pigeon.
Yeah, yeah.
tak, tak.
The children of him, eh?
Yes,
Yes, yes.
Three Olympic pigeons.
yes. Także widzą koledzy, ten gołąb dał trzy, trzy olimpijczyki na Węgrzech i ten gołąb wrócił tutaj do niego, znaczy on mu pożyczył te, tego gołębia.
The guy was one time here, he said, Robbie, I give him to you. He said, no, I don't want it. I bring him to your place. Yeah, unbelievable.
Tak.
Super, ale gołąb.
Yes, super.
A tu widzą koledzy, jak się ocenia gołębia, to jest, to nie ma o czym mówić. Tu, tutaj są cechy gołębia, że no fantastyczny ptak. Aż miło trzymać ojca trzech olimpijczyków w ręce. Mogę sobie u niego zamówić gołębia po tym gołębiu?
Can he order pigeons after this pigeon?
Sorry?
Can he order youngster after this pigeons?
I must first see if he will bred here.
Pomyśli.
He was seven years in Hungary. He is now for the first time on my place. We will see what he do, huh?
O, on jeszcze nie wie, co będzie, mówi spokojnie, bo na razie jakby to jest pierwszy rok tutaj, co jest ten gołąb u niego, tak?
Dobra, ale pomyślę. No ale jest przepiękny gołąb.
When he bred normally, is everything possible.
Jak będzie, jak będzie jakby rozpłacał dobrze, w porządku, wszystko będzie w zdrowiu, to mówi, nie ma problemu.
Must I, so must I sold children from him?
Jest, jest, jest prawdopodobne.
First to my friend. When I sold that, it's first to him.
Pierwszy do ciebie mówi, sprzedałem.
<laughs> Jest?
Yes, I mean that, yes. Maybe uh, when I sold that, then it's for him.
Także widzę koledzy, to są gołębie fantastyczne. To ta sytuacja tu się dzieje, a tylko to jest...
To jest unbelievable. To jest niewiarygodne po prostu.
Unbelievable. I, I dream in the night, this is not possible.
But this, this
The guy come from Hungary. He saw me one time and he say, Robbie, I give my golden breeder to you.
but, but,
I say, no, no.
and this is like real present, present. No, no,
Yeah, I,
Nie, pożyczył mu.
no, he borrow or who, or,
yeah, no, no, no present.
On, on ma pożyczył.
He say to me, you can breed of him, you can raise the children, and next year we will see what we do. I say, no, when I bred youngsters of him, maybe ten, five for the, my friend and five for me. I don't want it others.
Znaczy go, go, on mu pożyczył tego gołębia.
He say, they are for you, Robbie.
tak.
He say, no, I don't do that.
When I bred maybe ten, five for Zsolt and five for me. Not, he say ten for you, Robbie. No, I don't want that.
Ten pan z Węgier powiedział, że wszystkie są dla niego gołębie.
Five for him and five for me.
Powiedział, nie, pół dla ciebie, pół dla mnie.
Yes.
I ja chcę się z nimi ścigać, tak?
Dokładnie.
But we must wait, eh?
Musimy poczekać jakby, co się wydarzy dalej.
Okej. A jeszcze one question.
If I can bread, eh?
Spytaj się go, Robi, Artur, zna się na gołębiach czy nie? Spytaj się go.
You think Arthur know about the pigeons? He have knowledge about the pigeons or not?
Yeah, I say directly after, when he take one pigeon, after one minute I see directly when a guy is a good handler or not. Directly, and he is a very good handler.
Co powiedział?
I saw that directly.
Że jesteś... Masz dobrą rękę do gołębi w wolnym tłumaczeniu.
No po... Tak jest, że znam się,
Yes.
Że on, on, on patrzy, mówi na człowieka i po
tak.
Yes.
minucie wie, czy ma dobro, czy ma wiedzę, czy nie. Czy dobrze wybiera, czy nie.
No i co powiedział?
Że masz dobrą rękę do gołębi.
Yes.
Yes, good?
Yeah, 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 very good.
Very good, yeah?
Yes, yes, yes.
Także widzą koledzy, to jest kolejny mistrz belgijski, który potwierdza, że na gołębiach się znam. Tutaj byłem u niego, on mówi rodowody, ja mówię nie, tak? Tylko patrzę na gołębie.
He, sa he says to you first time, he sh you show him pedigree, he says no, I want uh, check the pigeons.
Yes.
Jest?
Yeah, unbelievable. Yeah, that's a real pigeon man.
<laughs>
First pigeon and then pedigree.
Najpierw gołębie, później
So it is.
No,
papiery.
They are the real pigeon mans.
tak jest.
They ask, they see one first the pigeons and then the pedigree.
I to widzą koledzy, to miło usłyszeć od takich mistrzów. To właśnie powiedział tutaj kolega Robi, spółka Verbruggen Wilms, to powiedział Jostone, to powiedział e, właśnie Arjen Pascal, to powiedział Leutenes i to widzą koledzy ma potwierdzenie w gołębiach, bo tyle co do Polski sprawdziłem dobrych gołębi, gdzie są sami mistrzowie od dwa tysiące piątego roku. Tu się zajmuję gołębiami, tu przyjeżdżałem i widzą koledzy, wspaniałe gołębie mogę mieć w ręce. Ja bym chciał Robiemu podziękować, że naprawdę tak, super gołębie i mogę
He would like to say you thank you.
Yes.
Like you have very super pigeons.
zobaczyć, mogę mieć w ręce.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Super facet. Okej. Także koledzy, dobry lot, wszystkiego dobrego.